Pasek do Apple Watch wersja druga, słuchajcie, już taka pełna, pełniejsza. Zaczniemy od gąbki, żeby było miękko. Dodatkowo będzie to aktywny aloes, Active Aloe, tak to się nazywa ta gąbka i ona pachnie, słuchajcie, aloesem, ma w sobie aloes. Także wycinam sobie tutaj elementy, które będą mi potrzebne. Następnie zobaczcie, taka klamerka w kolorze tym razem czarnym. No i do tego te adaptery również w czarnym kolorze. A jeśli chodzi o kolory, będzie to czarna skóra licowa na jednej części paska oraz printowana na drugiej. No to zabieramy się za wycinanie. W pierwszej kolejności czarna licówka. Oznaczamy tutaj te miejsca na adaptery, na szpilki. Teraz ta druga skóra. No i mamy, słuchajcie, wycięte. Zamontuję sobie tutaj teraz logo. Będzie takie logo z boku. No i materiał, słuchajcie, usztywniający. Jest to taki materiał, który ma takie włókna, włosia takie. Jest lekko przezroczysty i nada nam zarówno tutaj właśnie sztywności, jak i będzie tutaj taką podwaliną pod trwałość tego paska, ponieważ on jest właśnie bardzo, bardzo wytrzymały. Także przyklejamy sobie równiutko, mamy tutaj odstęp po milimetrze na każdy z boków, no i mamy przyklejone, słuchajcie, jedną część. No i jedziemy z gąbeczką, żeby było, słuchajcie, mięciutko, mi poleciała z rąk. Żeby było, słuchajcie, mięciutko. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo to próba oczywiście. Jak wiecie, nie mam jeszcze takiego dużego doświadczenia, jeżeli chodzi o takie paski, zwłaszcza do tych Apple Watch. Także zobaczymy, robimy, nie ma co. Także cóż, gąbeczka na drugi element, ścienić tutaj, żeby były gładkie przejścia. No i przechodzimy, słuchajcie, do najważniejszej, myślę, rzeczy, czyli do podszewki, do tego miejsca, które będzie stykać się z naszą dłonią. Niesamowicie fajna podszewka, oddychająca, przy tym bardzo, bardzo mięciutka. Idealna moim zdaniem na takie właśnie stykanie się ciała z materiałem. Także cóż, teraz dziurka pod klamerkę. Przełożymy ją sobie tutaj. No na razie mam taką klamerkę, będziemy testować, zobaczymy, czy będzie ok. Jeszcze tutaj szlufka przyjdzie. No i zabieramy się, słuchajcie, za smarowanie. A klej, którego użyję, jest klejem bazującym na kauczuku naturalnym, specjalnie modyfikowanym. Także, słuchajcie, wszystko będzie tutaj naprawdę bardzo, bardzo fajne. Jak wiecie, lubię smarować palcem, bo czuję wtedy większą dokładność i precyzję. Także cóż, przyklejamy. No i mamy, słuchajcie, jeden pasek gotowy. Teraz kolejne paski smarujemy, przyklejamy, no i za chwileczkę będziemy mieli pasek. No ale odcinek nie byłby pełny, gdybyśmy czegoś nie przekąsili. Dzisiaj, słuchajcie, Activia, pitny jogurt albo Grzesiek, którego bardzo chciałbym wylosować. No ale na kole pojawi się nam również odchudzanie, czyli żadna przekąska.
No ale cóż, zmierzmy się z tym, słuchajcie, zakręcimy kołem, no i co, i co, i Grzesiek! <laughs> Haha, słuchajcie, Grzesiu, coś niesamowitego. Powiem krótko, lubię to ciastko. Także cóż, po jedzeniu możemy zabrać się do dalszej pracy. Wybijamy, słuchajcie, tutaj dziurki do zapięcia. No i będziemy teraz montować te adaptery. Szpilki, no te szpilki, słuchajcie, dają troszeczkę popalić. Kiedy się je montuje, ciężko to po prostu tam nałożyć i wepchnąć. Być może jest jakieś urządzonko do tego, nie wiem, sprawdzę, zobaczę. A na razie nożykiem się tutaj wesprę. No i tak, słuchajcie, mamy to zamontowane. Ile ja się tu ugłowiłem, którą stroną się to zakłada, którędy się to przekłada. No i słuchajcie, tyle razy popełniłem błąd. Najpierw nie na tą stronę, później nie, zupełnie nie w tym kierunku. Przekładałem te szpilki raz za razem, raz po raz. No niestety nie mam doświadczenia, nie noszę tego zegarka. Tutaj po prostu został mi on pożyczony do tego, żeby stworzyć takie piękne paski. No i po wielu kręceniach w tej we w te udało się, słuchajcie, jest zmontowany. No i teraz czekam na wasze opinie. Dajcie znać, co myślicie o takim pasku ręcznie robionym z podszewką od środka, piękną, miękką, idealnie nadającą się właśnie do tego, żeby nie pociła nam się ta dłoń, już miałem powiedzieć stopa. No ale z racji tej, że jestem projektantem butów, to tylko to na myśl mi pierwsze przychodzi. No słuchajcie, jedna rzecz, która mi nie wyszła niestety, to ta szlufka jest zbyt niska i ten pasek nie przechodzi, także to jest jeszcze do dopracowania. No ale czekam, dajcie znać, ci, którzy noszą, mogą coś powiedzieć na ten temat. A gdyby ktoś chciał zamówić, to oczywiście jest taka możliwość, cena około 200 zł. Także fajnie i w kontakcie.